Kazimierz Kutz, polski reżyser filmowy, teatralny i telewizyjny, scenarzysta, nauczyciel akademicki, publicysta, pisarz i polityk. Urodził się szesnastego lutego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym w katowickich Szopienicach.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie?
Zmarł osiemnastego grudnia w roku dwa tysiące osiemnastym w Warszawie.
Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka.
Wystawę plakatów zorganizowano w sali widowiskowej Szopienickiej filii numer jeden Domu Kultury Szopienice-Giszowiec.
Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos, jak nasze lata, policzony. Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamyka. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać.
Wierna piosneczko śląska, dobrze się z tobą szło. Jak blask latarenki świeciłaś nam przez noc. Wierna dziewczyno śląska, wierna jak nasza pieśń. O rozmaryjonie, o słonku czerwonym, co tutaj gorzeje.
Wierna piosneczko śląska, musimy ciebie dziś
Film można podsumować w następujący sposób.
jak piwo posmakować, jak złote słonko pić.
Kazimierz Kutz, wybitny reżyser, ale konfliktowy człowiek. Ludzie są skomplikowani, ale zwykle mają zalety i wady.
Niech zagra nam muzyka, niech rośnie nad nami.
I dlatego rzeczywistość jest skomplikowana. Na każdym pomniku są rysy.
Jak las kalinowy, jak sadek wiśniowy,
Na tym kończę mój film. Dziękuję za uwagę.